Cześć, witajcie na moim kanale. No dzisiaj to nieszczęsne Paradiso znowu wznowa jest. To nie jest moja zdrapka, nie drapałem, <clears throat> znaczy na początku drapałem, ale nic w niej nigdy nie wygrałem. Odpuściłem, no teraz jest wznowa, no więc spróbujemy, może nowe rozdanie coś tu przyniesie. I mam dwie zdrapeczki z numerem 4 i 19. Każda z innych paczek. Tak wyszło. Nie, te same paczki. 610, dobrze, to samo. Coś mi się porąbało. Nadrapałem już, na razie nic nie ma jak zwykle. No i do tego Mechatrona Megalinie z numerem 9. Miałem z numerem 7 bodajże i z tej samej paczki została jeszcze dziewiątka, więc sobie zabrałem, zobaczymy, czy coś tu będzie. Może a nuż widelec. No to dobra. Lecimy z tym Paradiso, Desperadosem nieszczęsnym. Dla mnie oczywiście, bo dla innych może szczęśliwy. Dla mnie niestety, ale nieszczęśliwy. Chyba że te rozdanie będzie coś tu innego. No to lecimy. Fala. Fala na końcu. A tak to chyba nie ma. Nie widzę. Gwiazda czy rozgwiazda, jak to się tam nazywa. Nie będę się tu wpatrywał, bo normalnie coraz gorzej z moimi oczami. Znowu do okulisty muszę iść. Gwiazda tu. Dobra. I palma. Palma to może mi odbić jedynie. Palma. Dobra. I tutaj. I to by było na tyle. No to strój jakiś chyba kąpielowy, z tego co pamiętam. Tu mam linię normalnie, szok. 10 zł. <clears throat> Normalnie mam linię. To już jest szok dla mnie. Co my tu mamy? Wiadro.
To jest torebka, wiadro jest tu. Dobra, kotwica. Nie ma kotwicy, czy... No nie, bo to już zdrapałem, dobra. I jakiś ptak. I to by było na tyle. Czyli mamy jedną linię. G, G. Nie wiem, czy to jest to, czy nie. Może coś się sypłem. <clears throat> Nie mam pojęcia, ale w każdym razie jest 10 zł. Bo więcej mi się linii nie utworzyło. No dobra, ale jest dyszka. Zwrocik jest. To lecimy z drugą. I co mamy? Kokos? Nie, cytryna, co ja tu mówię. <clears throat> Cytryna. Ale oczywiście nagrywam to wieczorem znowu, bo cały dzień z pomidorami walczyłem. Zrobiłem <coughs> ile? 20 słoików. Cały dzień walczę. Właśnie skończyłem i nagrywam. Byłem po te zdrapeczki, żeby zrobić tą wznowę. I co mamy? Żółwia. Ale trafiłem poza kanałem znowu stówkę w megaliniach. Nie w megaliniach, w mega krzyżówce. Coś te stówki mnie lubią. Oby tak dalej. Ale czas już na wyższą kwotę. Chociaż jakby tak było, że tam codziennie czy co drugi dzień stówka, no to już jest bardzo dobrze. Statek nie ma. Kompas chyba bodajże. Tak. Czy jest tu gdzieś kompas? Tu. I co? Termometr. I termometr. Dobra. I ostatnie serce. No to chyba ta jest pusta. Nie widzę tu chyba, że coś pominąłem. HZX, czyli ta jest pusta. Dobra. Z numerem 19 pusta, z numerem 4 wygrana 10 zł. Ale jeszcze mamy Mechatrona.
Zobaczymy. Wczoraj był pustak z numerem 7, a dzisiaj mam z tej samej paczki z numerem 9, więc może coś się przydarzy. Chyba że w ósemce było cokolwiek. I mamy co? Mamy tutaj słoneczka nie ma. Właśnie wyszła tęcza, u mnie nawet podwójna, popadało. Słońce teraz świeci. Fajnie wygląda. Kokos. Kokos, kokos. Moneta. Monetka, monetka. Dajcie monetkę. Papcie. Papcie, papcie, tu jeszcze moneta. Papcie. Tutaj. Na samym końcu. I szminka. Pierścionek by się przydał. <clears throat> Szminka. O lodach nie wspomnę. Winogrono. Koniec. Zigar. Zegar, zegar. Odliczający czas. Zegar nie ma. Kości. Uuu. Tutaj, panie, będzie ciężko o kości. No właśnie. Dzwonek. Dzwonek, dzwonek. Będzie popcorny, klucze, biedronki. Biedronków też nie ma. Popcorny są. Tak jak mówiłem. Chyba będzie kiszka. I co? Łódź.
No tak. Chyba że bonus. Ale w bonusie świnia. BDC, E, O, ale tam ja nie wiem, o co chodzi. Dobra. <clears throat> Czyli też przegrana. Czyli dzisiaj na 40 wygrało i Paradiso 1, GGG 10 zł. Chyba że coś pominąłem. Bo nie wiem, co to jest GGG, nie znam. Tu kontrolnych w tej zdrapce. Ale raczej nic tu nie pominąłem. Tak patrzeć, kapelusz. Co tu jeszcze jest? Cytryna. No nie było. Torby też nie było. Nie, no nie pominąłem. GGG to jest 10 zł chyba. No dobra, czyli co? 40 wydane, 30 przegrane. Ale mega krzyżówka poza kanałem sobie zdrapałem. <clears throat> Znowu stówka, także nie jest źle. Na razie cały czas jesteśmy na tak zwanym zerze, można powiedzieć. Bo mi oddaje to, co straciłem, nie? Więc tak 50-50 wychodzi 0. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i co? Widzimy się jutro. Będzie już mega krzyżówka na pewno. Może jeszcze megalinię wezmę, nie wiem, zobaczę. Mechatrona, może się przełamie. No i krzyżówkę zadyszkę bym musiał wziąć w końcu, bo już dawno nie było. Dobra, koniec ględzenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam, do następnego. Cześć.